Cześć, tu Madzia. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amnesia. Jesteśmy tutaj, gdzie ostatnio się schowałam i idziemy na dół. Boże, <laughs> już się tak boję. Tak, wszyscy nie omieszkaliście mi powiedzieć, że tam będzie potwór i, i, i on będzie straszny, ja będę musiała przed nim uciekać i w ogóle. Ale ja już się boję, no. Dobra, wiem, że idziemy sobie spokojnie na prosto, na prosto. Tutaj już nie mam co się... To znaczy tutaj do tego momentu nie mam co się bać, bo wiem, że nie ma potworów. A tu już, tak, tu już nerwy mam. Dobra, on gdzieś tu ma być. Dobra, tu... Aha, ja to mogę... Nie da się przejść. A. Co w zadaniach? Jeden z bram wydaje się słabszy. Dobra, to... To, to, to. To co, ja mogę to łapką jakoś wyrwać? Nie, dobra. Idziemy w takim razie schodami. Puk, puk. Uuu. To była masakra. Eee, dobra, drzwi zamknięte.
Daniel,
Boże, to jest ten zombiak?
you are carrying the shadow with you.
No tak, każdy ma ze sobą cień. Cześć, zombie. Co tu mamy? Laudanum, dobra. Jezu, już się coś wali, już się wali! Dobra, ale zaraz, to to był ten pierwszy zombiak, co ostatnio, tak? A ten... A tu ma być jeszcze drugi. Cześć. Ej, ty fajny, fajną mordzie masz. Nie, dobra, zostawiam go. Idziemy. Tylko teraz gdzie, skoro tamte kraty są rozwalone? Nie! Dobra, już nie są rozwalone, już, to znaczy są już rozwalone, ale Boże, bestie słyszę. Ja się chowam, ja się chowam. Nie no, tu mnie może nie znajdzie. Stworzenie, tak, to jest stworzenie. Jezu, słyszę, on idzie. Ale zobaczymy. Nie, może, może on tylko sobie potupta. E, nie potupta. Nie. Tylko nie idź tu, nie, ty mnie nie zobaczysz. Jezu, jeszcze warczy. Dobra, jak coś to kątem okia, oka widzę, czy on tu wejdzie.
Idź stąd. Dzisiaj nie mam sensownych argumentów, dlaczego masz stąd iść, ale... bo tak. No, chyba go nie ma. No nie, poczekam, aż muzyka ucichnie. Nie, on się chyba nie wróci już, nie? Chyba że za nim bym pogoniła. Dobra, muzyki nie ma. To można sobie się ruszyć chyba, nie? No dobra. O, rączka! <laughs> Gibu, gibu, gibu. Gibu, gibu. I... O, pomachała troszkę. <laughs> Nie, dobra, mi już zaczyna odwalać. Idź stąd ręka. Nie, te potwory źle na mnie działają, naprawdę. O, czyli teraz mamy iść za nim tam. Gdzie są te bramy rozwalone? Boże, jeszcze usłyszałam teraz, jak sąsiad krzesło przesunął. Aż mi tu serce stanie. Dobra, nie ma tu dziada. <gasps> Jezu, szczur zapiszczał. Tak, i to jest to miejsce, które mi tak dokładnie opisywaliście. Właśnie, że ono tam z lewej strony będzie, ja mam tam czymś rzucić i uciekać w prawo cały czas. I że mam bardzo szybko uciekać, no ale... Ja zawsze, no, wierzę w siłę rozmowy. Jak gdybym z nim naprawdę miała możliwość porozmawiania, on na pewno by pozwolił mi pójść sobie tak, wiecie, kulturalnie, tak jak trzeba. I on by mi krzywdy nie robił, no ale że to takie narwane i nie da się porozmawiać, no. Ach, dobra. Tam mamy uciekać, to... To, to tu. Tu mamy czymś rzucać, dobra. Jezu, niech on tylko nie wyskoczy gdzieś tu do mnie z tą paszczą. Jeju, jakie on wydał odgłosy. Chodź tu, kamyk weźmiemy. Kurczę, jeszcze uderzyłam. Dobra, masz kamyk i ja uciekam. Ja uciekam, biegnij! Madzia, biegnij. Dobra, chyba go nie ma. Jest, dobra, są schody. To już mówiliście, że będzie łatwo. Dobra, drzwi. Nie, idź stąd, idź ode mnie, idź. Dobra, są drzwi. Nie z tej strony. Fuck. Biegnij. Ja chcę sympatycznego potwora.
Dobra, gdzie ja teraz jestem? Aha, za kratą. Znowu ten szczur. Ale też się go nie przestraszyłam. W ogóle ja się wcale nie boję. No. Co, teraz nie będziesz wyskakiwał? Ale dobra, mniej więcej zasadę znamy, tylko że żeby tamte drzwi mi się znowu coś nie zrobiło z nimi. No, masz kamyk. No i Madzia ucieka. Biegnij, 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 biegnij. Żeby on jeszcze się dłużej tym kamieniem zainteresował. Dobra, biegaj, biegaj, biegaj. No, otwieraj. Aha, w tą stronę, dobra. Ej, co jest? No. Kurczę, coś mi się zrobiło z klawiaturą, no fuck. Dobra, nie zamykam, on nie leci. Ale zaraz, no. Dobra, dalej jest ten błąd. Kurczę. Tak jakbym D miała cały czas wciśnięte, ale on nie jest wciśnięte. Jakiś błąd gry musi być. Dobra, drabina. Tu już idź prosto, nie skręcaj w prawo. Jezu, no, udało się. Nieco, najpierw mnie zabił, a potem jeszcze mi tutaj coś się... Eee. Nie, nie strasz mnie już. Później mi się jeszcze klawiatura musiała, to znaczy nie klawiatura, gra zepsuć. Moja klawiatura ostatnio była oczyszczona, nie ma prawa się psuć. Ale dobra, poszliśmy w stronę światła, czyli takie wybawienie, takie ostoja spokoju. Oh. No i dalej mnie tu na D ciągnie. No, no weź. No, no, teraz w tą, w tą. Dobra. No już, już działa? Lewo, prawo? Dobra. Dobra, już działa. Nie, albo jakiś błąd gry był, albo coś, bo klawisz był w porządku. Dobra, czyli tu zeszliśmy. We, weszliśmy, ale zejść nie możemy, no to git. To ja się cieszę, że tam nie muszę wracać. Tu coś mamy. Hello. A, krzesiwo tylko mamy. Dobra, bierz. No, wstawaj. Tu chyba potworów nie będzie. Zaraz, chodź kamyk wezmę. I rzucę tam jemu na łepo. Na łeb mówiłam, no. O tak. Bęc, spadł. I co, mamy cztery drzwi, to do drugich idziemy. O, zamknięte, spoko. No to trzecie. E, ciemno tu tak z deka. Hello? To ja? Nie, tu nie pójdziemy. Jeszcze zobaczę. Jezu, jeszcze coś się wali. Nie, zamykamy. Jeszcze tutaj te czwarte zobaczę. Nie wiem, w które ja powinnam pójść. Zobaczymy jeszcze te. Jezu, jak tu ciemno też. Coś kapie. Dobra, idziemy. Zapalimy sobie. Mamy sporo krzesiwa. Dalej się coś wali. Jezu, to jest jeszcze ciemniej.
To są schody, nie no. Mm. No niby ze mną w porządku, a zadanie jakieś? Nie mamy, dobra. E, to co, to no to pójdziemy tam na dół. Schody w dół są mniej przerażające niż do góry. W ogóle jak tu jest zacnie. O, pętelka. No, to ja już wiem, co ja zrobię, jak, jak się za mocno przestraszę. Ja się powieszę. Też będzie jakieś tam wybawienie, też droga w stronę światła i w ogóle. Nie, dobra, mi już odwala. Ta gra jest zła. Nie róbcie tego w domu. No, on jeszcze w miarę dobrze się czuje, ale ekran mu się rozmazuje już. Dobra, idziemy. Ja się boję ciemnych pomieszczeń. Oświetlonych zresztą też. Ja się ogólnie amnezji boję. Znaczy nie, ja się przed chwilą nie bałam. Ja tylko udawałam, że się bałam. I teraz też się wcale nie boję. Ech, słowotok nerwowy mnie złapał. E, dobra, mamy krzesiwo za to. Tu coś jest? Nie, tu nie ma. Myszy są, jak słyszę. Ktoś jęczy. No nic, idziemy. <gasps> Nie strasz mnie!
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything.
Czuję, czuję, grzebiesz mi, nie pojmucie.
Alexander?
Yes?
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Dobra, Agryppę sobie tam męczą. Z tego, co już wiem, to ma to być jakiś przykuty gość do ściany. Co to jest? Laboratorium. No to jest zamknięte, dobra, to się nie interesujemy. Dobra, to tutaj pójdziemy. Zapalimy sobie. E, aha, dobra, on tam już siedzi. O, łopata. Wracamy do Minecrafta. Tak, tu ładnie otworzymy. Otwieraj. Coś tam stęka biedny, dobra, idziemy do niego. Eee, Jezu, jaki on jest obleśny.
Oh, the switch.
Jezu, mojego sąsiada przypomina. Dobrze, że on już nie żyje, bo bym się go bała. Zar- czekaj, zaraz ci pomogę. Że niby tą? No to, to masz, ale... Co ona dała?
You have my gratitude.
Aha, smrodki uwalnia, no spoko.
My name is Agrippa.
No siema. Madzia, miło mi. Jaki Daniel Madzia?
Thrown into the Lion's den?
No wiesz co, ja ci pomogę, a ty jesteś bezczelny.
Are you among the lions, Daniel? You want to stop Alexander?
Dobra, ja sobie pozwiedzam, to sobie gadaj. Mamy oliwę.
Oh my, so Babylon shall fall, you say?
Nada się. Co tu hałasuje? Nie, to, to na górze musi chyba być, nie? O to. A, to jest jakiś mechanizm.
You worry too much. Alexander is toothless without an oar.
Nie, no dobra, niech on sobie będzie.
He has
No, tam nic nie ma w sumie ciekawego. Dobra, trzeba to zamknąć.
not very promising.
Ej, no zamknij się.
The sanctum is
Ty, Agrypa, też się zamknij, ja ciebie na razie nie słucham.
yes, my oar. It could be reached by another, but Alexander broke his, I mean, my oar, a long time ago.
No. Dobra.
Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken oar and mend away.
Aha, dobra, teraz tej kuli mamy jakieś tam szukać.
I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand. There should be six of them. Look around the choir and the transept.
Mhm.
You should be able to find them there.
Czyli mamy iść do chóru i w, do transeptu. Dobra. Zaraz zobaczymy w zadaniach. A, znajduje się w salach tortur. No dobra. Się zaraz pójdzie. Napełnimy jeszcze? Się przyda się? Mamy nowe zadanie? A nie, to to samo, tylko nie zatrybiło jeszcze. Dobra. Co tu jest? Sianko mamy. Fajnie. E, tu jakieś przejścia chyba jeszcze są. Nie możesz stąd otworzyć tych drzwi. To skąd? A jeszcze te? Dobra, to, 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 to. To zadanie jeszcze sprawdzę. Aha, dzięki. No to co, to idziemy teraz sobie tutaj tak ładnie kulturalnie. Nie! Boże! Mam rozumieć, że to wrzaski torturowańców były, tak? Tak. Ja też. Ja już jestem psychiczna całkowicie. Trzeba będzie się leczyć. Mm, dobra. Zapalmy. Potwory przynajmniej będą widzieć. Jeden już nas dzisiaj posiekał. O, krzesiwo. Jest potworek? Nie ma. Dobra. Sobie wejdziemy. Puk. Boże, jak on tymi zębami szczęka. Szczęka zgrzyta, o. To też nie ma, ale chyba mięsko jakieś jest. No, coś troszkę jest mięska. A poza tym nic tu nie ma. Dobra, skoro tu były dwie, to z drugiej strony prawdopodobnie też są dwie. I w którejś musi już siedzieć potwór.
Dobra, idziemy tu. Puk, puk. Dobra. Ja już się nauczyłam, że jak się tylko ruszy drzwiami i ma być potwór, to od razu jest wycie, więc ich do końca nie otwieram, tylko no, takie ruszę. No ale to nie, też nic nie ma. Dobra, idziemy tu. Boże, przestraszyłam się, że ten słup tam co stoi, to to ktoś jest. Tu coś jest. Aha, krzesiwo chyba tylko. Zamknij się tu. Tak, krzesiwo. O, zapalimy sobie. No, trochę sianka, tu krwi, to chyba takie urozmaicenie, nie? Dobra, to teraz co? Schodami na górę. Tam na razie nie idziemy. Może ktoś tam stęka. O, jabłuszko mamy. Zgniłe. Dobra, zostawiamy je. O, nie, dobra, na razie nie zapalam. Tam też nic nie ma. Ech. Nie strasz byle czym. W sensie, no, w ogóle nie strasz, ale jak już masz straszyć, to nie dymem. Nie mamy co zapalić. Tam też nikogo nie ma. Puk, puk. Znowu krzesiwo. Dobra, idziemy na drugą stronę. Czyli na ten obiekt zostały tylko dwa pomieszczenia, więc tu już musi coś być. Hello? Dobra, tam... Ech.
I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose often the dim haze.
Jak smakuje róża damasceńska?
They may sweep the traces from my memory, but my body remembers. These cuts speak volumes, even though my mind remains silent. They will be back. Oh, they will be back.
Dobra, chodźmy dalej. No, nie przeszkadzać mi tu w chodzeniu. Dobra, ostatnie drzwi. Jest ktoś? Nie ma. To tu już powinna być jakiś fragment kuli czy coś, nie? No nic nie ma. Też... Nie, dobra, nie zapalam. Ale mieliśmy tutaj przeszukać, nie? I co? Nic nie ma. Co to jest? Mięsko? Mięso, tak. Jak mięsko, to jeszcze chlebek weźmy. No, chlebek będzie do mięska. I, i, i. I no i tak, przyda się. Shio zawsze w poprzednich odcinkach chodził sobie z czymś, no to ja będę miała chlebek. Y, coś, coś mną jakby telepnęło. Dobra, co to jest? Prezbiterium. Mamy tam iść? Nie, nie wiem, bo tam jeszcze jedno pomieszczenie na górze zostało. Dobra, chodź chlebek, idziemy do Agryppy.
Damy ciebie Agrypie. Zaraz, zostań tu. Ja to zamknę ładnie. No ładnie. Tak, klamerka tu, drzwi. I klamerka. Tak, Madzia się robi precyzyjna. Dobra, chodź chlebek. No chodź. Chodź. Dam ci Agrypie. On pewnie głodny.
I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
A na cóż ty mi potrzebny? Masz chlebuś.
I know it sounds ridiculous.
No i chlebuś, chlebuś, chlebuś.
I mean, look at
Nie, dobra. Ej, oddawaj chlebuś, to mój chlebuś, no ała.
me. Concerning a man named
Jeszcze mnie bijesz, ty wredoto. Ja chcę chlebusia.
please bring it to me. I believe he was searching on to heaven a recipe for some sort of potion
Ja chcę chlebuś, chodź, chlebuś, chlebuś, chodź. A. No chodź. No dobra, zostawię ci chlebusia.
to free the prisoners.
A, za to cię usmrodzę. E, nie mogę ciebie usmrodzić na nowo. To nie. Co za zadanie mamy teraz? E, aha, notatkę jakoś chcesz? No to kiedyś dostaniesz może, jak będziesz grzeczny. No dobra, ale ja na razie nie wiem...
But we disagree.
Boże, jaki ty wygadany jesteś.
Quite important to you.
Nie wiem właśnie, czy iść teraz tam do prezbiterium, czy wrócić na górę, więc powiedzcie mi.
Alexander, staying my soldiers Who knows how many?
Boże, jak to hałasuje.
Hundreds, I'm sure.
Więc możecie mi napisać, doradzić w komentarzach, gdzie ja teraz powinnam iść i gdzie jakie potwory będą. Tak.
Alexander is quite impressive in many ways, but he has grown impatient.
No, więc to by było na tyle i, i, i tak, doradźcie mi w komentarzach i z tymi zadaniami wszystko tak dalej. A, bo ja dzisiaj tak taka wystraszona już jestem, że będzie za mnie. Dobra, tak więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, no i cześć.